Cześć, tu Aga. Witam Ciebie i zapraszam na medytację uzdrawiającą. Medytację, której będziesz pracować ze swoim bólem, z chorobą, uzdrawiać się i czuć się lepiej. Zapraszam. W jednym z wcześniejszych filmów opowiedziałam Wam moje zdanie na temat choroby, jak ja podchodzę do choroby, czym dla mnie jest ból i choroba mojego ciała. Ta medytacja jest kontynuacją tego, co mówiłam wcześniej, taką troszeczkę wizualizacją, akceptacją. Jest to medytacja prowadzona, w której będziesz pracować ze swoim bólem, z chorobą i zdrowieć. Zapraszam. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Obserwując swój oddech, wdech i wydech. I skup się na tym miejscu, na chorobie. Może to jest jakieś miejsce w Twoim ciele. Może czujesz ból, może czujesz się zakatarzona, masz alergię, masz jakąś poważniejszą kontuzję ciała. Cokolwiek to jest. Skup teraz uwagę na tym miejscu, które będziesz uleczać. I stań się świadoma. Skoncentruj się i zapytaj swoje ciało, dlaczego to miejsce jest teraz chore? Co się takiego stało, że twoje ciało aż krzyczy o uwagę, chce twoją uwagę, twoją miłość, aby skupić się właśnie na tej części twojego ciała. Z czym to jest związane?
Jeżeli czujesz, że intuicja podpowiada Tobie, co to jest, to świetnie. Jeżeli nie, to też okej, zaakceptuj, że teraz nadal nie jest to dla Ciebie wiadome. Może wkrótce. Zaakceptuj i zostaw to pytanie zawieszone, ale i tak będziesz nad tym pracowała. I teraz to miejsce chore w Twoim organizmie, w Twoim ciele, mentalnie lub fizycznie przytul. Przytul i powiedz: kocham Cię. Wiem, że cierpisz, że walczysz. Czuję to, jak w bólu, który doznaję fizycznie, w niewygodnych sytuacjach. Wiem, że walczysz. Kocham Ciebie, moje ciało, mój organizmie, bo wiem, że chcesz wyzdrowieć. Mocno przytul. Jeżeli jesteś w stanie, to wyobraź sobie, tak jakbyś takim cudownym, złotym kremem okrywała to miejsce, takim uleczającym, mięciutkim, przyjemnym, które dodaje siły i jest w stanie wyleczyć. Poczuj to. Powiedz również do swojego ciała, do swojego organizmu, że jesteś wytrwała i cierpliwa. Poczekasz, bo czasami choroba będzie trwała dłużej. Nie wszystko jesteśmy w stanie wyleczyć raz, dwa. Dlatego jesteś cierpliwa, dajesz sobie czas na uzdrowienie, akceptując Twój stan, akceptując, przytulając i wysyłając miłość do swojego ciała i organizmu, które walczy z Twoją chorobą, z kontuzją, z bólem.
Otuliłaś to miejsce, to chore miejsce. Pozostaw teraz, aby samo się uleczało. To miejsce jest pokryte tym złotym kremem czy puszkiem, który je wzmacnia i uzdrawia. Ty zostawiasz tam miłość i opiekę. I jesteś cierpliwa. I weź głęboki wdech przez nos, wydech przez usta, wdech przez nos, wydech przez usta. I jeszcze raz głęboki wdech przez nos, wydech przez usta. Delikatnie otwórz oczy. Połóż ręce na czakrze serca. Podziękuj sobie za tę medytację. Poczuj się dobrze, bo już wiesz, że coś się zaczęło dziać. Uzdrawianie już się rozpoczęło. Dziękuję bardzo. Sat Nam.